Dobra, słuchajcie, wyszło tak, że nie zauważyłem, że kończy mi się miejsce w telefonie i zamiast zapisywać na karcie pamięci, to zapisywałem w pamięci telefonu, ale już się przerzuciłem. W tą jedną kratkę schowałem tak naprawdę. Widzicie, nie ma tej jednej kratki, ale zaraz Wam pokażę, jak to idzie teraz. Czyli jak powiedzmy trzeba się męczyć, żeby teraz zejść o kolejne 5-10 cm. Nie idzie to tak szybko, no bo to szlamujemy. Ja będę robił taki myk, że tam na górę za każdym razem będę naciskał tak delikatnie tą rurę, czyli jak wleci mi szlamowa, jak mi szlamówka uderzy o dno, to ja tak położę ręce tylko na tej rurze, ale naprawdę tylko położę tam ręce, nie będę tego jakoś mocno cisnął. Jak wejdzie w kadr, już tutaj moje łapki wejdą, myślę, że tak za jakieś 15-20 cm, kiedy schowamy tą kratkę na dole, co widzicie, to już będziecie widzieli moje ręce w kadrze. <clears throat> No i zobaczymy. Dobra, ja się biorę, zobaczycie jak to się robi.
Dużo kamyków, takich większych. No, jak pewnie było widać, mało tego urobku gdzieś tam wyszło, a bicia jest trochę. No to 2-3 takie bicia, czyli takie uderzenia tej szlamówki. Ja ją wrzucam. Nie wiem, czy wy to słyszycie, czy nie, jak ona tam uderza o dno. Pewnie nie słyszycie, ale ja to czuję. I jak już tak czuję, że ta szlamówka coś tam nabrała, to wyciągam. I ta rura tak naprawdę będzie teraz tak powoli schodzić. Tyle co wybiorę w szlamówce tego materiału, to tyle ona zejdzie. I warto sobie przemierzyć te rury, czyli ja wiem, że pierwszą rurę miałem 3-metrową, tą, którą teraz tutaj widzicie, to jest 2 metry, bo jak spuszczę szlamówkę i tam sobie do góry ją przemierzę, to wiem, że powinno to być 5 metrów. Jeżeli ja sobie wrzucę szlamówę, zaraz postaram się zejść na tyle, żebyście to widzieli w kadrze, ale chodzi o to, że zrzucam szlamówkę na sam dół, zaznaczam sobie, dokąd ona doszła i mierzę, czy te 5 metrów osiągnąłem, czy nie, bo jeżeli nie, to znaczy, że tą rurę wepchałem głęboko, tak, czyli Tu jest dno, a tyle mam na przykład jeszcze piachu w rurze, tak? I żeby ona zeszła niżej, muszę ten kawałek wybrać. Ja zaraz ją zrzucę, zobaczę, ile tu mam, czy mam 5 metrów, czy nie. Jeżeli nie mam, to będę bił bez jakby nacisku, tak? Czyli będę próbował wybrać materiał z środka rury, żeby ta rura nam zaczęła dalej schodzić. Idę po miarkę, żeby zmierzyć. Zaraz będę wiedział. No i wychodzi na to, że mam około 10 cm piachu w tej rurze, więc możemy to sobie powoli, na spokojnie dobijać. Nawet delikatnie cisnąc. No zobaczymy, tak? Jak to będzie szło.
Ona chyba nic nie schodzi. Cholera. No i co? Ja to będę teraz tak tłukł, aż zejdę tą rurą. Nie chce mi się tego filmu przedłużać, bo to może trwać nawet godzinę, dwie, więc ja to urwę. Jak widzieliście, ten paseczek schodzi na dół, jest już coraz to niżej. Ja kończę, odezwę się, jak będzie to już wykopane. Dobra, widzieliście, jak to idzie. Jak nie wiem, tam 10, powiedzmy, może więcej centymetrów piachu w rurze. I to niestety trzeba wybrać, bo to Wam trzyma tą rurę. Najgorszy jest taki moment, kiedy Szlamówka jak wchodzi, wiecie, jak wchodzi szlamówka i powiedzmy dotąd jest woda, nie? Do tej białej kreski jest woda, a moja szlamówka ma taką wysokość, dokładnie dotąd. I ja uderzam w tą wodę i próbuję zaciągnąć piach, który jest na tej głębokości i wyciągnąć. I wyciągam to razem z wodą. To jest taki najgorszy moment, kiedy tą rurę trzyma <clears throat> i nie pozwala tej rurze zejść tam na dół. No niestety trzeba się przemęczyć. To jest kilkanaście, kilkadziesiąt bić. Może nie kilkadziesiąt, ale w moim wypadku, kiedy ja już tam jakieś tam powiedzmy doświadczenie mam, no to ja sobie naprawdę delikatnie biję i uwierzcie mi, ta rura, przed chwilą miałem ten plasterek na wysokości 65 cm, teraz już jest 45, on może ciut więcej. To jest taki moment, kiedy ta rura bardzo źle schodzi i tak nam się wydaje czasem, że ona się na czymś zatrzymała. Ja wtedy sprawdzam, na przykład wrzucam taką tą niebieską rurę wodną, wrzucam ją do środka, bo mam jej na przykład 10 metrów, wrzucam ją tutaj tak jak szlamówkę i biję o dno, czy czasem nie dostałem się tam do gliny, tak? Na moim terenie tego nie powinno być, ale czasami po prostu jest tak, że nagle mamy glinę i wtedy mamy do wyboru, albo wyciągamy tą rurę, zakładamy rurę 200, czy tam 160, czy 200, dokopujemy się do rury, ale pełną już wtedy bez nacięć i wbijamy tą rurę w glinę, żebyśmy mogli wiercić dalej w glinie, tak, żeby nam tam woda z piachem nie napływała. Mamy jedną osłonę i dopiero później wrzucamy tą, ale to już jakby tam powiedzmy na takie skrajne przypadki. Chodzi o to, że wtedy taką rurę, tylko że 200 wrzucę i będę ją wciskał i zabierał materiał grubszym wiertłem z środka, tak żeby dwusetka doszła mi do gliny. Wbiję ją w glinę, uderzając ją z góry z 15 cm. To pozwoli, i ona jest lita, ona nie jest nigdzie ponacinana, to pozwoli mi, że tam mi nie będzie woda z piachem napływała. I dopiero włożę tą, jak już, znaczy dopiero, później zacznę wiercić, wybiorę glinę, przebiję się przez glinę i dopiero wkładam tą osłonówkę i dalej szlamuję. To jest właśnie przypadek, kiedy popada i kiedy jest tak, że popada i ta woda zatrzymała się na tej pierwszej warstwie gliny, na tej pierwszej warstwie nieprzepuszczalnej. Bo jak to generalnie wygląda? Wygląda to tak. Mamy ziemię, Później jest piasek. Po ziemi jest piach. I tego piachu jest różnie tutaj. Nie będę Wam mówił, że tego piachu będzie metr, 2, 3. Po prostu jest piach. Zaczyna się glina na normalnych terenach, nie takich jak na przykład u mnie, bo u mnie nie ma tej gliny. Robi się glina, ił, jakaś warstwa nieprzepuszczalna. I ta warstwa może mieć ileś centymetrów. Może mieć 80 centymetrów, może mieć 3-4 metry. I kiedy woda opadowa przez ziemię, przez piach dojdzie tutaj, to ona nam się tutaj zatrzymuje i my nie, tą rurą, wydaje nam się, że tu już mamy wodę. Wkładamy tą rurę, a tak naprawdę rura nam wejdzie do gliny 10-15 cm, nie pozwoli zejść niżej. I mamy problem. Wtedy ja zakładam tutaj szeroką rurę osłonową, wbijam ją do gliny, wrzucam z powrotem wiertło, przebijam się przez tą glinę. Tu po drodze mogą być kamienie, różnie się trafia, mogą być takie głazy, że nie przejdziecie, robicie drugi, trzeci odwiert. I przebijam się przez tą glinę. Tutaj zatrzymuje się gdzieś rura osłonowa w połowie tej gliny, czy tam 40-50 cm i wiertłem idę na dół dalej, aż znowu dojdę do wody. Znowu dojdę do wody w piachu, tak? W piachu, w żwirze, w jakimś tam pokładzie, który ma wodę. I teraz kopię tutaj dotąd, aż nie będę miał takiego słupa 3, 4, 3 metry słup wody. Przy dobrym żwirze, dobrej granulacji wystarczy nawet tego słupa wody w rurze, ale to już wkładam tą, tak? Tą naciętą i osłonową, taką tą już ponacinaną. Ta dwusetka, która tutaj jest, ona sobie tutaj leży, żeby mi, wiecie, tędy nie wpływała woda z piaskiem, bo nam ciągle będzie to zasypywać i nie będziemy w stanie wiercić. Ale kiedy już przewiercę tą glinę, jestem w piasku suchym czy to mokrym, dalej wkładam tą i lecimy dalej. Lecimy szlamówką, aż zejdziemy na metr dwa i to w zależności od gradacji piachu. Jeżeli jest fajny, gruby piach, taki żwir, to 2 metry wystarczy, naprawdę będzie tak szybko ta woda napływać, że nie będziecie w stanie jej wypompować. Jeżeli jest bardzo drobny piasek, no to jakby nachodzenie tej wody jest gorsze, no i trzeba robić słup wody 3-4 metrowy. Czasami trzeba powiększać rurę ze 160. Czasami zdarzy się, że kopiecie gdzieś koło koryta starej rzeki i trafi się korzeń, tak? To są najgorsze miejsca, jak gdzieś kopiemy gdzieś przy rzece. Uwierzcie mi, najgorsze miejsca do kopania to są gdzieś właśnie przy stare dorzecza, stare rzeki. To są najgorsze miejsca do kopania. Tam różne cuda się dzieją, tam mogą być zwaliny jakichś dębów, kłód, drzew, tego wszystkiego. To można trafić nawet na głębokości 6-7 metrów, tak? A na takich szczerych polach no to się rzadko zdarza. No tak jak widzicie, ja mam to szczęście, że nie mam tej gliny. I teraz Wam pokażę, jak przebiłem tą warstwę, jak ta rura schodzi. Jak ta rura schodzi. Ja ją sobie tutaj nogą nacisnę.
No mam nadzieję, że było widać, jak ta rura tutaj schodzi. Jej nie trzeba cisnąć, jak widzieliście na końcu to już schodziło coraz mniej, dlatego że ja tą rurę wcisnąłem tak naprawdę. Podejrzewam, teraz mam około pół metra piachu w tej rurze. Muszę kilka razy szlamówką uderzyć na dół, wybrać to i ona znowu zacznie nam ładnie schodzić. Nie będzie się tak zatrzymywała. Ja po wbiciu tej rury powinienem mieć około 2 metrów słup wody, więc jak tylko zejdę tym do samego dna, spróbuję tutaj odpalić pompę i wypompować to. Zobaczymy, jak ta woda będzie leciała, czy będę w stanie zatrzymać tą wodę, czy nie, czy mi tej wody zabraknie. Jeżeli tej wody braknie, to będziemy kopali jeszcze metr. No i tyle. Dobra, ja się zabieram do roboty. Przerywam filmik, żeby to dalej dłużej nie trwało. Trzymajcie się.